Jak przestać rozmyślać o toksyku, żeby nie marnować dłużej życia? Jedną z okropnych części bycia z toksykiem i po odrzuceniu jest obsesja na jego punkcie i ciągłe myślenie o tym, co mogłem zrobić inaczej, dlaczego to powiedziałem, dlaczego to zrobili. Na początku związku popapraniec oszukuje cię, myśląc, że jest to romans jedyny w swoim rodzaju, mówiąc na przykład, że jesteś moją bratnią duszą, nigdy nie spotkałem nikogo takiego jak ty, nasza więź jest szalona. Zanim nastąpi odrzucenie, czujesz, że tracisz tę wielką miłość, której nigdy więcej nie znajdziesz i nie możesz powstrzymać się od obsesji na punkcie tego, co mogłeś zrobić inaczej, aby to naprawić. Ponieważ toksyk nie może wziąć na siebie żadnej odpowiedzialności za związek, sprawi, że poczujesz się tak, jakby upadek związku był twoją winą i mogą nawet wskazać drobne, arbitralne rzeczy, mówiąc na przykład: gdybyś tego nie powiedział, wszystko byłoby w porządku. Gdybyś nie pojechała do rodziny na Boże Narodzenie, nadal bylibyśmy razem. Prowadzi to do tak wielkiego żalu, że rozmyślasz, masz obsesję, nadal wyciągasz rękę, nadal przeglądasz ich media społecznościowe, próbując znaleźć wskazówki na temat tego, co do cholery się stało. Ale jestem tu, żeby ci powiedzieć, że musisz radykalnie zaakceptować fakt, że to zerwanie, to odrzucenie i tak by nastąpiło. Nie mogłaś nic powiedzieć ani zrobić, aby przywrócić te relacje na właściwe tory, ponieważ osoby z zaburzeniem osobowości wiązki B mają w związkach cykle, bombardowanie miłością, dewaluacja, odrzucenie i hoovering. Zatem nie chodzi o to, że powiedziałaś, powiedziałeś lub zrobiłeś coś złego, albo że nie zrobiłeś wystarczająco dużo. Prawda jest taka, że zrobiłeś za dużo. Zatem za każdym razem, gdy myślisz o pożałowaniu związku z toksykiem, chcę, abyś powiedział sobie: nie, nic więcej nie mogłem zrobić. Nawet jeśli myślisz o tym sto razy dziennie. Dlaczego to powiedziałem? Dlaczego oni to zrobili? Zamknij to i powiedz: nie, nic więcej nie mogłem zrobić. Powtarzaj to sobie, aby wymusić radykalną akceptację tego, że ten związek zawsze ma datę wygaśnięcia od pierwszego dnia. A potem chcę, żebyś z czasem zaczął się rozpraszać. Gdy pojawią się te myśli, ucząc się czegoś nowego, cokolwiek to jest. Powtarzaj proszę sobie w głowie: pomyślę o tym wszystkim jutro.